Hej! Dzisiaj pogadamy sobie o tym, co robić fajnego w Berlinie. Dzisiaj pogadamy sobie o tym, co fajnego zrobić w Berlinie. Rozpisałam wam po prostu wszystko. Wszystko, co jest możliwe, jeśli po prostu chcecie pojechać do Berlina i chcecie pójść do cool spotów, a ja chodzę tylko do fajnych spotów. Dana, nie gryź mi mikrofonu! Nie przedstawię wam tutaj oczywiście wszystkich spotów, chociaż obstawiam, że ten odcinek jest dość długi, więc możecie mnie gdzieś sobie położyć w tle i coś robić. Ja tutaj będę wam pokazywać różne foty i tak dalej, ale no możecie mnie też jakby posłuchać w formie podcastu. W opisie znajdziecie po pierwsze playlistę do zwiedzenia Berlina, którą zrobiłam sobie ostatnio, jak byłam i po prostu kojarzy mi się z tym miejscem, a po drugie znajdziecie mój profil na aplikacji Step i to jest w ogóle apka, o której zawsze marzyłam i jak ktoś mnie pytał, hej, polecisz mi jakieś spoty w Paryżu, to musiałam mu wysłać albo jakieś moje zapisane spoty zescreenowane z Google Mapsa, albo coś w tym stylu, z notatek, a teraz mam aplikację Step i nie jest to, broń Boże, materiał sponsorowany, no nie jestem taką dużą blogerką, jeszcze nie jestem taką dużą blogerką. I w ogóle obczaiłam tą apkę na TikToku i wydaje mi się, że ona będzie viralowa soon, to będzie viralowa aplikacja. To jest trochę taki połączony Instagram z podróżami i z Pinterestem. Zaczniemy sobie od tego, jak dojechać do Berlina. Co polecam. Ja osobiście jechałam raz pociągiem w jedną stronę, ale szczegóły o tym, o całej podróży pociągiem i o całym tym wyjeździe z czerwca macie w osobnym vlogu, który wam tutaj albo tutaj macie anotację, nie wiem z której strony. I możecie sobie go całego oglądnąć. To był mój pierwszy vlog na YouTubie, więc nie oceniajcie, byłam dość zestresowana. I też miałam inny sprzęt, więc słabiej mnie było słychać. Ale ogólnie powiem wam tak, pociągiem ja jechałam z Krakowa, nie było wcale tak długo, 7 godzin. Trochę się dłużyło, ale jak, nie wiem, pobierzecie sobie film, cokolwiek, serio spoko. Ale czasami w tej cenie można znaleźć bilety na samolot, więc moim zdaniem warto porównać. Ja będę raczej wybierała na przyszłość samolot, bo jest to wygodniejsze jednak, no nie ukrywajmy. Polecam z mojego doświadczenia samolot, ale kto wie, może mi się w przyszłości zmieni, jak pojadę właśnie pociągiem kolejny raz. No to jak już mówimy o transporcie do Berlina, to jak poruszać się w samym Berlinie. I ja ogólnie używałam trzech rzeczy. Używałam nóg. Chodziłam wszędzie na nogach, bo miałam ostatnio taką przyjemność, że spałam między Kreuzbergiem a Mitte. Jak nie chodziłam na nogach, to jeździłam U-Bahnem lub S-Bahnem. A U-Bahn, S-Bahn to jest, mogę powiedzieć, że to jest metro, taki odpowiednik metra, tylko U-Bahn jest nad powierzchnią, a S-Bahn jest pod powierzchnią. Dobrze mówię? Wydaje mi się, że tak, jak nie, to się poprawiłam gdzieś tu.
No i ostatnia rzecz, którą polecam, to jest rower. Ja szczerze powiem wam, że jeździłam rowerem z Bolta, kiedyś wracałam właśnie z Dark Matter, ale ostatnio gadałam z moją ziomalką Zuzką i poleciła mi aplikację, w sensie powiedziała mi o aplikacji Nextbike i nie wiedziałam o tym i powiedziała, że jest bardzo spoko i działa właśnie fajnie za granicą, więc możecie sobie to obczaić. Ej, co to jest za mucha? Na kategoria to culture, czyli kultura. No i tutaj będą różne właśnie muzea i tak dalej. Nie zaliczałam tych najbardziej popularnych rzeczy, typu Wyspa Muzeów i tak dalej. Jak wpiszecie po prostu co zobaczyć w Berlinie i wyskoczy wam Wyspa Muzeów, to tego nie zaliczałam, dlatego że chciałam wam pokazać inne spoty niż takie dość podstawowe rzeczy. Nie mówię, że Wyspa Muzeów, broń Boże, <laughs> jest jakaś zła albo coś w tym stylu, lecz po prostu chciałam wam pokazać coś innego. Zaczynamy sobie od K, K, G, O, W. Nie wiem, czy czyta się to po niemiecku, po angielsku, o co chodzi. Jest to muzeum, galeria sztuki, która serio przykuła moją uwagę swoimi wystawami i jest też polecana. Jak teraz patrzę, ma tylko 56 opinii na Google. Strasznie mało, ale obczajcie sobie to, bo serio mają spoko rzeczy i wydaje się warte odwiedzenia. Sama osobiście nie byłam, bo jakoś nigdy nie miałam okazji, ale mam to na swojej liście, żeby pójść tam następnym razem, jak będę w Berlinie, a może będzie to za niedługo. Kolejne miejsce to jest Muzeum Sztuki Współczesnej, Dark Matter. Musiałam sobie sprawdzić właśnie, czy jest to Muzeum Sztuki Współczesnej i do jakiej kategorii to się zalicza. Ja powiem wam, że to jest taki experience. Jest płatne, nie jakoś dużo, wydaje mi się, że około 60 zł zapłaciłam za bilet. Nie jestem pewna, tutaj wam napiszę cennik, ale wydaje mi się, że cena zależy od wystawy. Ja byłam na dwóch wystawach, na Summer Lights i to trwało do września i serio było na zewnątrz, to wyglądało wow. Kurwa, tak mówię, powiedziałam tak boomer. Serio wow, warto było pójść i nie jest to w centrum, ale też nie jest to jakoś mega daleko. No i ogólnie ciekawe przeżycie i powiem wam, że już byłam kiedyś na Dark Matter w 2019, jeśli się nie mylę, razem z Kamilą, pozdrawiam, i trafiłyśmy tam całkowicie randomowo, bo po prostu zobaczyłyśmy, że dużo ludzi schodzi się do jakiejś hali, weszłyśmy tam, powiedzieli, że można wejść za 10 euro i to była najlepsza wystawa, na jakiej byłam w życiu. Leżałyśmy na ziemi i na górze były takie żarówki, na które na które padało światło z projektora i one się falowały tak po prostu w górę, dół, robiły różne wzory, leżało się na ziemi, w jakiejś opuszczonej hali, fabryce, nie wiadomo, co to było. Leżeli turbo jacyś porobieni ludzie wokół. Ja po prostu lat 16, 5 lat później ogarnęłam, jakie to było muzeum i było to Dark Matter. Oni mają też stałe wystawy i te chwilowe, czasowe i ja byłam na dwóch wystawach i obie te wystawy były czasowe, ale wiem, że też ta ich stała wystawa jest bardzo fajna. Dobra, bo trochę tutaj za dużo zaczęłam gadać. <laughs> Kolejny podpunkt. Kolejne miejsce to jest Botanical Garden and Botanical Museum. Wygląda bardzo fajnie i obiecująco na zdjęciach. Sama osobiście tam nie byłam. Mam to też zapisane. Po prostu nigdy nie było mi w pobliżu, nie byłam nigdy w pobliżu tego miejsca, bo jest to na dole Berlina. Kolejne miejsce to jest Helmut Newton Foundation. Helmut Newton to jest mój ulubiony fotograf chyba. Tak mi się wydaje, że męski raczej tak. Bardzo fajne miejsce, jest bilet ulgowy na pewno tam, bo pamiętam, że zapłaciłam około 5 euro. Są jego wszystkie zdjęcia, jest odtworzone jego mieszkanie z Berlina i z Monako, albo to była Nica, nie pamiętam. Niesamowite, są też zdjęcia jego żony i ja jestem wielką fanką i strasznie fajnie, po prostu jestem strasznie zadowolona, że mogłam to zobaczyć na żywo. I ostatnia rzecz z tej kategorii kultura jest to Thai Park slash, tu wam napiszę, bo nie wiem, jak to się czyta. I to jest w ogóle park, w którym co czwartek
Siema, tu Zuzia, która montuje filmiki. Oczywiście powiedziałam źle. Tajski park nie jest otwarty teraz tylko w czwartki, jest otwarty od piątku do niedzieli, przez 3 dni w tygodniu, a w sezonie letnim, bo jest to w parku, czyli od kwietnia do października, od godziny 10 do 20, od piątku do niedzieli.
rozkładają się ludzie i gotują tajską kuchnię i możesz sobie po prostu, przez to, że w Berlinie jest tyle narodowości, to możesz sobie przyjść do parku i zjeść OG tajskie jedzenie, więc to jest zajebiste. Też nie byłam nigdy, bo jak byłam ostatnio, to w ogóle o tym zapomniałam i jak tworzyłam tą listę, to mi się przypomniało o tym miejscu, ale widziałam dużo fajnych recenzji nawet, jak ludzie tam chodzili i mówili, że jest pyszne jedzenie, bardzo tanio, street food. Coffee and food! Z tej kategorii mam od groma miejsc właśnie na tej aplikacji zapisane i to jest też fajne, że możecie odpalić tą aplikację i na przykład jesteście sobie na Kreuzbergu i wchodzicie w mapkę i w moją mapę i jakby jesteście po prostu niebieską kropką i wokół was jest pokazane, gdzie możecie iść na kawę, gdzie na jedzenie, gdzie możecie iść się napić drinka, a gdzie coś zobaczyć. Po prostu nie macie pomysłu, odpalacie sobie, no nie mówię, że tylko mój profil, ale ogólnie zajebista jest ta apka i No serio, to jest takie polecenie po prostu z serducha do Was. Ja Wam powiem tak szybko przelecę, o moich ulubionych miejscach do jedzenia. I są tutaj też chyba trzy miejsca, tak, trzy miejsca, w których nie byłam, a które odkryłam, odkąd wróciłam z Berlina i są po prostu nowe na mojej liście do zobaczenia. Pierwsze miejsce to będzie kawa. Będzie to Bonanza Coffee Roasters i to mi polecił właśnie Kuba z Dziarskiego Baristy. Pozdro. To jest ogólnie palarnia kawy, która jest na Kreuzbergu, jeśli się nie mylę. Tak, jest to Kreuzberg na pewno. I ona, fajne jest to, że ona nie jest przy ulicy, tylko przechodzisz sobie właśnie taką uliczką i dopiero wtedy tam dochodzisz. Jest taki domek, jest super design, zajebista kawa, palą tam też kawę. Ogólnie ślicznie to wygląda, ludzie sobie siedzą i jest fajny workspace i jest fajnie usiąść z kimś na kawę, bo też nie jest głośno, jak chcecie sobie, nie wiem, odpocząć od tłumu. Więc no, polecam. Vanilla Marilla, super lody, serio najlepsze lody, jakie jadłam w Berlinie do tej pory. Dumpling to są fajne takie pierożki wietnamskie, to są chyba. Takie pierożki po prostu na parze robione. Wyglądają mega obiecująco. Tam nie byłam, ale byłam jakby w lokalu dosłownie drzwi obok i nazywa się lokal Monsieur Young Wong. Możecie zobaczyć test tego miejsca też w vlogu z Berlina. I wahałam się między tymi dwoma lokalami, bo ogólnie docelowo szłam na kawę do Five Elephant, którego nie ma tu na liście, lecz jest na moim profilu. No i po wypiciu kawy zgłodniałyśmy i właśnie wybrałyśmy tego Monsieur Young Wang Wong Wong, nie wiem, jak się czyta. I było serio pyszne jedzenie i w super cenie jak na Berlin i bardzo duże porcje. Następne miejsce, w którym też nie byłam, to jest Tenzan Lab i to jest miejsce tylko z lodami, jeśli się nie mylę. Wyświetliło mi się to miejsce dosłownie dzisiaj i no kurde, powiem wam, że te lody w takich pucharkach to musi być, trzeba to obczaić. O, właśnie idzie za mną śmietana. Moje ostatnie ulubione miejsce, które serdecznie wam polecam prosto z serducha, na Kreuzbergu, jest to Gazo, jest to pizza <laughs> na zakwasie. W ogóle są takie tam połączenia smakowe, na przykład cukinia, cytryna i czosnek, coś takiego było, pamiętam. I byłam w ogóle do tego nieprzekonana, jak to zjadłam. Kurde, niesamowite. Jestem ciekawa, jak to wyjdzie, bo teraz patrzę i mam 25 minut nagrywania, ale mam nadzieję, że sprawnie to zmontuję. Dajcie znać, czy wolicie, jak dużo gadam, czy nie, ale ja osobiście wolę krótsze odcinki, ale przynajmniej tutaj jest dużo treści i dużo fajnych spotów i robię to po to, żeby wam przekazać jak najwięcej fajnych miejsc.
Wow. Ulubiona kategoria każdego z nas, czyli zakupy, czyli fajne sklepy, nie tylko ubraniowe, bo też książkowe, magazynowe, z różnych kategorii ogólnie rzecz biorąc zakupy w Berlinie i gdzie wydać, gdzie pozbyć się swoich pieniędzy. Mam tutaj w sumie dużo sklepów zapisanych, ale nie będę się jakoś rozwodzić na ich temat, po prostu powiem, z jakich są kategorii. Rosa Wolf Magazines i tam widzicie te zdjęcia? Wygląda mega cool. Mega cool magazyny, mega fajny sklep, ja uwielbiam takie rzeczy. To jest w ogóle zbieranie niepotrzebnych rzeczy, ale ja kocham, kocham zbierać niepotrzebne rzeczy. Sklep to będzie Supreme. A dałam go tu, bo w sumie Supreme jest w Berlinie, jest w Paryżu. Nie wiem, nie jestem sneakerheadem, ale dałam supa dlatego, że jak jestem w Berlinie, to lubię się tam przejść i ostatnio znalazłam fajne koszulki. Następne to W-Store, to jest ogólnie sklep, concept store z ciuchami, z magazynami, jest tam też kawiarnia w środku, takimi z droższymi markami. Przeskoczymy sobie do Uniqlo. <laughs> I Uniqlo jest w Warszawie, wiem. Ale ja często nie jeżdżę do Warszawy, już częściej jestem za granicą niż w Warszawie, więc dałam tutaj Uniqlo. Jak ktoś nie zna Uniqlo, to są fajne basiki. Uniqlo jest w ogóle azjatycką firmą i serio mają dobrej jakości moim zdaniem ciuchy, itemki za fajną cenę i serio jestem fanką Uniqlo. Mają też fajne kolaboracje czasami teesów. Jakieś wiadomo nie funky, ale basiki u nich, skarpetki z Uniqlo, wszystkie basiki, serio polecam. Przeskoczymy teraz na second handy. Myślę, że jak wpiszecie sobie Thrift Store Berlin na TikToku, myślę, że TikTok jest właśnie tym miejscem, gdzie będą fajne, sprawdzone second handy. Kolejny sklep to jest She Said i bym powiedziała, że to jest taki sklep z kategorii rzeczy papiernicze, czyli książki, magazyny i tak dalej. Fajne pierdoły. No i jest mega estetyczny. Następnie Carhartt. Carhartta też nie ma w Polsce w ogóle. A Carharcik zawsze, zawsze fajnie. Pójść sobie do Carharcika i sobie coś kupić. Ja jestem fanką. Też z kategorii papierniczej Do You Read Me? A nie byłam tam. Znalazłam ten sklep też niedawno i wygląda bardzo obiecująco. I ostatnie miejsce, do którego nie udało mi się dotrzeć nigdy. Albo nie byłam w niedzielę, bo można pójść tam tylko w niedzielę, albo miałam raz podejście, jak byłam w niedzielę w Berlinie i to była jedyna niedziela w roku, gdzie to się nie odbywało. I jest to po prostu flea market. On odbywa się w parku. Tutaj macie lokalizację, gdzie to się odbywa. I można tam podobno znaleźć niesamowite rzeczy. Ja niestety tam nie byłam nigdy, bo tak jak mówię, że nigdy nie udało mi się po prostu tam trafić.
Okej, lekka zmiana pozycji. Mam nadzieję, że dziwnie nie wyglądam, ale jest mi przynajmniej wygodnie. Skoro już wiemy, gdzie pójdziemy wydać nasze pieniądze i gdzie, co zobaczymy, co zwiedzimy i jak tam dotrzemy do tego Berlina w ogóle, jak będziemy się tam przeruszać, jak będziemy się tam poruszać od sklepu do sklepu, od muzeum do muzeum, a to gdzie będziemy spali, jakby gdzie się przekimać. Są różne opcje i przygotowałam Wam, gdzie możecie spać. Po pierwsze, powiedzmy sobie Airbnb. Jeśli ktoś nie zna Airbnb, to jest po prostu wynajem mieszkań na doby. I są to mieszkania prywatne, możecie wynająć u kogoś pokój, tylko możecie wynająć całe mieszkanie i możecie wynająć, nie wiem, też wiem, że są hotele na Airbnb. Kiedyś nie było, ale teraz już są. I tutaj wyświetli Wam się właśnie 6 moich propozycji, które miałam po prostu zapisane w moim folderze ulubionych. Wszystkie wyglądają obiecująco, zależy jaki macie budżet, wszystkie mają od 4,5, jak teraz widzę, nawet od 4,7 w górę ocen. Jestem fanką Airbnb, bo właśnie można znaleźć fajne, takie berlińskie mieszkanie lokalsowe, że tak bym powiedziała. Poczuć się jak lokal przez chwilę, no bo w hotelu to w hotelu jesteś. To są moje propozycje, możecie z tego skorzystać, jeśli tylko chcecie. I tak, polecam Wam do spania, jeśli będziecie szukać sobie jeszcze tak osobno jakiegoś hotelu czy coś, to polecam Wam właśnie Kreuzberg, jest super do spania moim zdaniem i Mitte. Ja po prostu jestem fanką wybierania tych lokalizacji, tych osiek, że tak powiem. Jeśli budżet nie jest Wam straszny, mam też do zaproponowania Wam dwa hotele. Pierwszy to już jest tak duży budżet. Tak mi się wydaje, że to jest dość spory budżet. Jest to Soho House Berlin i wow, po zdjęciach wygląda niesamowicie. Ale jeśli jesteście biedną studentką jak ja lub biednym studentem, to można tam też pójść podobno na basen i obczajcie to. Ja tam nie byłam, ale mam to zapisane, że można tam pójść tylko na basen z mega widokiem. Nie wiem, czy dalej tak jest, bo kiedyś już to zapisałam jakoś 4 lata temu, może teraz się już zmieniły jakoś zasady, ale obczajcie to, bo jest basen z widokiem właśnie na wieżę telewizyjną. I mój dream hotel, do którego muszę się wybrać kiedyś. Było dużo planów, lecz plany się nie spełniły. Odkryłam go całkiem przypadkowo z moją mamą i z Kamilą, jak po prostu się pokłóciłyśmy i <laughs> musiałyśmy gdzieś usiąść, ochłonąć i trafiłyśmy do Michelberg Hotel. Jest tam restauracja, jest patio, jest bar, można sobie usiąść na tym patio. To ten hotel ma taki fajny vibik. No polecam Wam po prostu się kiedyś tam wybrać, bo ja też muszę to zrobić. Jak pojedziecie przede mną, to napiszcie mi, czy warto wydawać kasę na ten hotel, czy nie. Zawsze jest też opcja couchsurfingu. Jeśli ktoś nie zna couchsurfingu, to jest po prostu spanie u kogoś za darmo. I powiem wam tak, jakbym jechała z kimś, to bym się nie bała może, ale Może jesteście odważniejsi niż ja, ale jestem trochę cykorem i boję się, żebym trafiła na kogoś dziwnego. Nigdy nie wiesz, w jakich warunkach śpisz i tak dalej, ale moi znajomi byli na couchsurfingu w różnych miejscach i polecają, więc może akurat wam się to sprawdzi i może jesteście takimi osobami, które nie boją się tak podróżować. Więc to były wszystkie fajne spoty i porady ode mnie na to, co zobaczyć w Berlinie. I mam nadzieję, że wam się spodobał taki format i już się nie mogę doczekać, żeby nakręcić wam kolejny odcinek z kolejnym miastem. W moich propozycjach jest Paryż, jest Sycylia i to nie mówię tylko o jednym mieście, tylko o takiej objazdówce, jak robiłam ja ostatnio, po prostu tydzień na Sycylii od Katanii. Zaczynamy i kończymy na Katanii. Możecie napisać w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć, czy Paryż to będzie 1, Sycylia to będzie 2, a 3 to będzie Barcelona. Więc dajcie znać w komentarzu, czy podoba wam się taki format w ogóle. Ja szczerze powiem wam, że jestem jeszcze trochę zestresowana i nie umiem oddychać, jak tak gadam. Mam nadzieję, że mówiłam wyraźnie i chcę się tutaj przełamać, bo mega chcę to zrobić i mega mi zależy na takim kontencie też podróżniczym na tym kanale i mega mnie to jara, jak oglądam u kogoś i mam nadzieję, że was to jara, jak oglądacie to u mnie i że przydadzą wam się te spoty. Tak jak mówiłam na początku filmiku, w opisie macie playlistę do chodzenia po Berlinie, którą sama sobie stworzyłam i też wam ją udostępniam na Spotify'u i na Apple Music. Macie też oczywiście mój profil na Step the World i możecie obczaić, jakie miejsca jeszcze polecam w Berlinie. Więc to na tyle dzisiaj. See ya!